Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii AquaHome. Dzisiaj będę chciał Wam przedstawić parę ciekawych roślin do akwarium i tym się właśnie zajmiemy w tym odcinku. Mają to być rośliny, które będą w miarę łatwe w uprawie, w sam raz dla początkujących akwarystów. Jeszcze tylko jedna taka moja ważna informacja, jak na każdym wstępie. Jak chcecie być na bieżąco z filmami na moim kanale, to subskrybujcie, dajcie dzwoneczek, piszcie komentarze. Powinny Wam się powiadomienia pojawiać wtedy na przykład na telefonie, jeżeli korzystacie z YouTube'a na telefonie. Oprócz tego warto dać też kciuk w górę, ponieważ jedno i drugie, jeżeli zrobicie, w jakiś sposób wpływa też na kanał. Jeżeli chcecie, żeby miał większy zasięg, miał więcej możliwości, to wystarczy te dwie czynności zrobić. Was to nic nie kosztuje, a dla kanału to będzie dużo. Więc razem możemy więcej tak naprawdę. Dobrze, to teraz Was zapraszam już do dzisiejszego odcinka. Ok. Postaram się Wam omówić dzisiaj parę roślin, takich, które ja wybrałem. To nie jest tak, że to muszą być rośliny, które będą polecane przez innych. Po prostu to jest tylko moja e, subiektywna tak naprawdę ocena, nieobiektywna, czyli generalnie rośliny, które kiedyś ja używałem w swoim akwarium, które posiadam w tym akwarium e, i na podstawie tego tutaj właśnie e, będę Wam omawiał e, moim zdaniem jedne z lepszych roślin, które będą się dobrze prezentowały w naszych zbiornikach. Anubias betrinana to jest dosyć fajna roślina. Co prawda teraz w akwarium jej nie mam. Mamy, miałem ją we wcześniejszych akwariach, aczkolwiek tam też zrobiłem na początku mały błąd, bo nie wiedziałem i dlatego też od razu Wam wspomnę. Anubias jest to roślina, która rośnie na przykład na korzeniach czy przypięta gdzieś do skałek. Nie sadzimy jej w podłożu. Dlaczego? Ponieważ wszystkie jej korzenie się później zniszczą i no wiadomo, rośliny nie będzie. Anubias to jest taka liściasta, dosyć spore liście ma. E, tak naprawdę W zależności od wersji można ją postawić praktycznie na każdym planie, aczkolwiek sam bym polecał drugi plan w akwarium. Ewentualnie w bardzo małych akwariach, nawet na trzecim planie ta roślina by się nadawała. E, mamy później jeszcze e, z takich trawników parę ciekawych roślinek, między innymi ja już mam u siebie też właśnie tutaj. Jest to hemiantus. Hemiantus ma w zasadzie dwie odmiany, jest to duży heniek i mały heniek, czyli Hemianthus micranthemoides to jest właśnie duży heniek. Dla większych zbiorników myślę będzie lepszy, dla mniejszych zbiorników będzie ten hemiantus niski. I jak już sam powiedziałem, są to trawniki. Trawniki są na przedzie akwarium, czyli na pierwszym planie. Bardzo fajnie rosną, bardzo łatwa w uprawie roślina, tak naprawdę wystarczy tylko zapewnić jej odpowiednie światło. Kolejna roślinka, którą myślę, że warto dać na przód, czyli na pierwszy plan, to jest ponikło maleńkie. I teraz tak, mały i duży heniek wyglądają w ten sposób. Czym się różnią? No duży heniek, jak widać, rośnie troszeczkę wyżej niż mały. I to jest ta różnica. I oba będą bardzo fajnie nam komponowały się na przedzie naszego akwarium. Będą też przy okazji kryjówkami do małych żyjątek, typu na przykład krewetki, jakbyście chcieli hodować. Kolejna kwestia to jest ponikło male-, maleńskie, o którym wspominałem, do trawników. To jest ta górna roślinka. Wygląda dokładnie jak trawa. I dlatego też to może być bardzo fajny trawnik. Więc to bym polecał. Też nie jest to roślina trudna, trudna w uprawie, więc jak chcecie zacząć z trawniczkami, które bardzo ładnie się prezentują, to myślę, że te trzy odmiany roślin do akwarium w zupełności Wam wystarczą. Kryptokoryna venta, też roślina na pierwszy lub drugi plan. To jest ta tutaj. Z liśćmi taka, z łodygami. Bardzo fajna roślinka. Ja generalnie sam prawdopodobnie bym ją postawił na drugim planie, nie na pierwszym. Ale na pierwszym też jest taka możliwość, jeśli to jest bardzo duży zbiornik, tak? Bo przy mniejszych wtedy zdecydowanie drugi plan. A przy takiej sześćdziesiątce jak ja mam, to zdecydowanie drugi, nawet troszeczkę może można by ją troszeczkę tam dać już przy początku trzeciego planu. Też łatwa w uprawie, więc nie powinno być większych problemów. Kolejna limnofilia wodna, e, też łatwa w uprawie roślina. Jest u mnie w akwarium akurat, tak ona wygląda tutaj.
Bardzo fajna, szybko rośnie. E, u mnie te roślinki, jak widać już w akwarium, jak sobie porównacie filmy pierwsze i ten film, to zdecydowanie zobaczycie, że tu jest dużo więcej roślin. No to są cały czas te same, tylko tak bardzo się rozrosły. E, druga roślinka, która jest bardzo ciekawa, moim zdaniem ma bardzo duże liście, takie kropkowane, to jest lotos tygrysi. Tutaj ta na dole. Generalnie roślinka ta, jeżeli zostanie mm, wyhodowana na tyle duża, że będzie już wyrastała na, na górę naszego akwarium, czyli na lustro wody, to tam nawet może zakwitnąć i mieć kwiat. Więc też może być ciekawą opcją do naszego akwarium. Też nie powinno być trudności w jej hodowaniu. Kolejna roślina, o której bym chciał wspomnieć, takiej prosta też w hodowli, to jest Ludwigia repens. To jest bardziej na drugi i trzeci plan. Można, można z niej zrobić fajne tło też na tyle. To jest ta tutaj roślinka u góry. Jeśli są to małe akwarium, to zdecydowanie właśnie na tył. W większych może być po środku także. I też się bardzo fajnie prezentuje, takie lekko czerwonawo, zielonkawe liście. Generalnie całe są zielone, gdzieś tam troszeczkę czerwieni może się przebijać. Bardzo fajna roślinka, też łatwa w uprawie. E, Można też wykorzystać e, kolejną roślinę i na przód w zasadzie e, jako trawnik, aczkolwiek bardziej bym pro, po, proponował, to jest mech jawajski tutaj, Java Moss. Można go wykorzystać także dając go na przykład na korzenie lub skały i wtedy też będzie nam tworzył bardzo fajne z grupy, grupy roślin. Można zrobić przepiękne aranżacje dzięki mchom. Ja mam u siebie Christmas Moss, czyli ten mech troszeczkę mniejszy niż Java Moss i też bardzo dobrze się na przednim planie u mnie komponuje. Micrantherium Monte Carlo. To jest kolejna roślinka, która uważam, że będzie bardzo dobra na trawnik. Jeśli nie chcielibyście, że hemiantusa na przykład albo ponikła, bo macie dość mały zbiornik, to Micrantherium jest naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ wygląda bardzo podobnie do hemiantusa, ale jest jeszcze drobniejszy, więc do małych akwarium też się będzie nadawał zdecydowanie i też jest bardzo łatwy w uprawie, nawet może łatwiejszy niż hemiantusy. E, kolejna roślina, o której chciałbym szybko powiedzieć, to jest moczarka kanadyjska. To tutaj ta. E, bardzo łatwo się rozmnaża i bardzo szybko rośnie. E, Także zdecydowanie na starcie, jeżeli nie macie pojęcia o roślinach, to jak będziecie mieli taką moczarkę, to gwarantuję Wam, że szybciutko Wam zapełni całe akwarium, więc tutaj też trzeba uważać, bo ona też nie jest jakoś, nie potrzebuje dużej ilości światła i to jest o tyle proste, że tutaj nie trzeba niczego robić tak naprawdę i ta moczarka będzie się nam rozmnażała. Kolejna taka roślina na trzeci plan to jest nurzaniec śrubowy. To jest ta pierwsza roślina. To jest też tak jakby taka trawa, ale bardzo, bardzo długa i ona też może nam urosnąć tak wysoko, że będzie nam się kładła na samej górze akwarium. I tutaj jest takie małe niebezpieczeństwo, że jak mamy przykładowo trawnik, to może ona zasłaniać światło i będzie nam się wtedy niszczył trawnik, więc trzeba ją też tutaj regularnie troszeczkę sobie przycinać, żeby nam lustra wody za bardzo nie, nie, nie zakryła i nie przyciemniła nam całości akwarium. Najłatwiejsza z tych wszystkich roślin, którą, które Wam proponuję na początek, to jest chyba rogatek sztywny. Ta tutaj niżej roślina, bardzo podobna do e, omawianej przeze mnie wcześniej e, limnofilii wodnej. Jest bardzo podobna, aczkolwiek bardziej mi się po, podoba ten rogatek. Mm, choć ja w swoim akwarium akurat mam limnofilię teraz, ale podejrzewam, że jak będę robił nowe akwarium kiedyś, to kupię sobie tego rogatka, pomimo że to jest naprawdę bardzo prosta roślina w uprawie i szybko powinna nam rosnąć. Jest dedykowana dla początkujących, to zdecydowanie też się na to zdecyduję, bo bardzo ładnie wygląda w naszych zbiornikach ta roślina i też nie ma problemów z jej utrzymaniem. Kolejne dwie ostatnie roślinki, o których chciałem wspomnieć, to jest Rotulda, rotundifolia i żabienica amazońska. Rotula to jest taka dosyć, można powiedzieć, przypominająca jakiś krzaczek roślina z takimi drobnymi listkami. Też bardzo fajnie się komponuje. Komponuje na drugim i trzecim planie. W mniejszych zbiornikach może być to zdecydowanie trzeci plan, a w pierwszy, na, na drugim planie w takich troszeczkę większych stulitrowych akwariach specja będzie się też fajnie prezentowała, a za tym możemy dać kolejne rośliny, które będą dopełniały jakby tego całego tła i będzie to też jakby mm, kryjówka dla mniejszych ryb na przykład. Żabienica amazońska. Mm, żabienica to też jest roślina na drugi i trzeci plan. W zależności jak duży, jaki duży zbiornik będziemy, bo to wiadomo, zawsze rośliny w zależności od tego, jak duży zbiornik mamy, tam będziemy je sadzić. Trzeba tylko wziąć pod uwagę, że żabienica będzie się rozrastała w ten sposób, że na dole będzie dosyć wąsko, ale te liście będą się rozchodziły dosyć szeroko później. Więc ja bym ją dał tak po, tylny plan, ale nie tak przy samej krawędzi akwarium, żeby to ładnie te liście się rozeszły. I naprawdę żabienica też jest bardzo łatwa w uprawie. Jedynie problem później się pojawia, jak już się glony dostaną, wtedy łatwo. Ale to w zasadzie jak glony się pojawią w akwarium, to każda roślina może nam łatwo się zniszczyć. To są takie moje propozycje. Jeszcze jedna jest propozycja, której zdjęcia akurat nie mam, ale zobaczycie tutaj na akwarium. Obok limofilii ten taki rdzawy kolor, co widzicie, to jest właśnie wywłócznik rdzawy. Generalnie bardzo fajna roślinka, też dobrze się komponuje. Nie jest ona typowo zielona, ale nie jest też trudna w hodowli, jeżeli chodzi o, bo wiadomo, czerwone rośliny się ciężko hoduje, bo potrzebują odpowiedniego światła. Znaczy u mnie może, może się dobrze hoduje, bo mam dobre naświetlenie. Ok. E, więc dlatego też nie do końca bym polecał, gdybyście nie dodawali żadnego swojego oświetlenia, tylko mieli te gotowe z pokrywy, to może ta roślinka nie, nie iść tak szybko e, do przodu, nie może się aż tak bardzo nie rozprzestrzeniać po akwarium, ale też nie jest trudna w uprawie, to trzeba pamiętać. E, a jeszcze zapomniałbym dodać kolejna, którą mam i też można by wykorzystać, w miarę łatwa roślina, aczkolwiek chyba z tych, które teraz wymieniłem, są bardzo podobne, to jest kabomba, którą tutaj możemy zobaczyć z tyłu. Na, na trzecim planie właśnie u mnie w akwarium jest też kabomba. Ona jest troszeczkę większa, zdecydowanie do dużych zbiorników się nadaje na trzecim planie, w mniejszych zbiornikach też się nadaje, aczkolwiek widzę, że w tej sześćdziesiątce troszeczkę może przesadziłem. Znaczy z jednej strony przesadziłem, z drugiej strony jest to jako, tak też zamierzałem, do, jako kryjówki do, do małych zwierząt, więc głównie krewetek. Bardzo dobrze się będzie nadawała, dlatego też sobie posadziłem kabombę. Nie ukrywam, że gdybym robił teraz ponownie aranżację, to ona by wyglądała inaczej, no ale to podejrzewam, że każdy akwarysta tak ma, że sobie raz zrobi jedną wizję, za chwileczkę by chciał to zmienić na inną wizję. Jest to normalne, więc podejrzewam, że moje akwarium by też troszeczkę inaczej wyglądało, gdybym po raz kolejny miał je startować. Ale nie o to chodzi. To akwarium i tak bardzo mi się podoba. Jest przepiękne, tylko muszę teraz sobie zrobić przycinkę, bo tak mocno mi wyrosły rośliny. Co prawda na temat roślin jeszcze zrobię kilka odcinków. Myślę, że może będę omawiał po dwie roślinki na jeden odcinek, tak bardziej szczegółowo, jakie warunki potrzebne są do tej, do hodowli tych roślin i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że na dzisiaj to chyba wszystko. Dałem Wam po prostu taką listę roślin, które ja uważam, że są łatwe w hodowli na starcie, się bardzo przydadzą w akwarium i można z nich naprawdę zrobić niezłe ekspozycje i piękne tła oraz kryjówki dla zwierząt w naszym akwarium. To tyle w tym odcinku. Ja się z Wami żegnam i zapraszam już do kolejnego. Cześć!